Film jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Zadowolony pracownik to wydajny pracownik. Nie ma takiej opcji, żeby nie przełożyło się na finanse w firmie.
Stawiamy na pracowników z dużym stażem i chcemy, żeby jak najdłużej u nas pracował.
Duże firmy mogą więcej, tak? To jest jakby oczywista oczywistość. One mogą więcej, zakładają przedszkola, dają ludziom wolne, dodatkowe ekstra poza urlopem. Problem jest jednak tego rodzaju, że w Polsce większość miejsc pracy jest w mikro, małych przedsiębiorstwach. Tak po prostu jest, nie? A specyfiką tych przedsiębiorstw jest to, że one cierpią na niedobór wolnych środków finansowych.
Celem projektu, takim najbardziej podstawowym, było wypracowanie rozwiązań, które będą wprost do zastosowania przez przedsiębiorców małych, mikro i średnich w praktyce prowadzenia działalności gospodarczej dla osób, które muszą opiekować się osobami zależnymi, dziećmi, osobami starszymi bądź niepełnosprawnymi.
Skupialiśmy się w tym projekcie na tym, ażeby rozwiązania, które skierowane były do tych firm, do tych przedsiębiorstw, kosztowały bardzo mało albo wcale.
Na początku całego projektu powstała ankieta do określenia preferencji zarówno przedsiębiorców, jak i pracowników w zakresie ich oczekiwań względem pracy. Po opracowaniu ankiety i opracowaniu wyników doszło do dwóch spotkań roboczych i zastanawialiśmy się nad poszukiwaniem rozwiązań, które mogłyby zostać zastosowane w przedsiębiorstwach. Wybraliśmy około 30 takich rozwiązań, które były najbardziej ciekawe i jednocześnie najbardziej możliwe, praktyczne. I na podstawie tej pracy powstał podręcznik Opieka plus Praca, który następnie w 8 spotkaniach informacyjnych był prezentowany i w ramach tych 8 spotkań informacyjnych były omawiane poszczególne propozycje do zastosowania wśród przedsiębiorców.
Telepraca. Telepracownikiem jest pracownik, który regularnie wykonuje pracę poza zakładem i przekazuje pracodawcy jej wyniki w szczególności za pośrednictwem środków komunikacji elektronicznej, nie wykluczając jednak także tradycyjnych form przekazywania wyników pracy.
Elastyczny czas pracy. System zmiennych godzin rozpoczynania i kończenia pracy charakteryzuje się tym, że poszczególni pracownicy albo ich grupy rozpoczynają i kończą pracę w różnych, ustalonych wcześniej godzinach.
Dziewczyny tydzień wcześniej ustawiają sobie, tydzień, 2 tygodnie wcześniej ustawiają sobie grafik. No jeżeli okaże się, że jednak jedna z pracownic nie może przyjść do pracy, no robimy wszystko, żeby jednak mogła pozałatwiać sobie swoje sprawy i jakoś sobie z tym radzimy na co dzień.
Bank czasu. Działalność banku czasu oparta jest na jednej zasadzie, mianowicie jeżeli świadczymy usługę jednemu z członków banku, to czas jej wykonywania liczony w godzinach jest zapisywany przez koordynatora banku na osobistym koncie każdego członka banku, powiększając tym samym jego stan.
Na przeszkodzie w upowszechnianiu tych rozwiązań, które prezentowaliśmy w trakcie spotkań informacyjnych, stoi tylko i wyłącznie dobra wola pracowników i pracodawców oraz spora doza zaufania.
Wprowadzenie tego projektu jest konieczne w życie. Cały świat walczy z niżem demograficznym, więc my jako pracodawcy nie powinniśmy być na to obojętni.
O dobrego pracownika zawsze jest warto walczyć, dlatego że, a tym bardziej takiego doświadczonego, który dużo potrafi i dużo do zakładu wnosi.
Film jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Projekt realizowany jest w partnerstwie Regionu Gdańskiego NSZZ Solidarność oraz Pomorskiej Izby Rzemieślniczej Małych i Średnich Przedsiębiorstw w Gdańsku.